Placido Domingo, molestowanie seksualne, kolejna artystka spiewaka o wykorzystanie. Placido Domingo to jeden z najbardziej utalentowanych spiewaków operowych na świecie. Hiszpan od 1966 roku występuje na całym świecie, zachwycając publiczność unikatowa. Ciemna barwa głosu typu tenor spinto. Niestety od kilku lat za artysta ciagna się nieprzychylne plotki na temat jego intymnych kontaktów ze śpiewaczkami. W miniona niedzielę, 15 stycznia oliwy do ognia dolała kolejna kobieta, która rzekomo miała paść ofiara Domingo. W hiszpańskiej stacji telewizyjnej La Sexta opowiedziała o swoich przerażających doświadczeniach. Domniemana ofiara napaści seksualnej ze strony Placido Domingo nie chciała podawać swojego nazwiska z obawy przed negatywną reakcją ze strony widzów. W wywiadzie dla hiszpańskiej telewizji opowiedziała o ciemnej stronie swojej współpracy z Placido Domingo, która miała miejsce blisko 20 lat temu. Gdy rozpoczęła działalność w jednym z miejscowych teatrów, powiedziano jej, aby miała się na baczności podczas kontaktów ze śpiewakiem. Jedna z pierwszych rzeczy, która mi powiedziano, było to, żebym nigdy nie jechała winda sam na sam z Placidem Domingo, mówiła pokrzywdzona kobieta w rozmowie z dziennikarzem hiszpańskiej stacji telewizyjnej. Niestety niebawem na własnej skórze przekonała się, że w ostrzeżeniach było sporo prawdy. Pierwszy raz poczułam się skrepowana podczas próby. Zapytał mnie przy wszystkich, słuchaj, czy mogę włożyć rękę do jednej z twoich ślicznych kieszeni? A miałam wtedy na sobie spodnie zhaftowana tylna kieszenia, wspominała drżącym głosem śpiewaczka. Kobieta nie wiedziała, jak zareagować na tę niezręczną sytuację. W obawie przed utratą pracy, starała się powstrzymać swoje nerwy. Jeśli bym go upomniała, czekałyby mnie konsekwencje. A jeśli dałabym mu przyzwolenie? Wolałem nawet nie myśleć, co by się stało, stwierdziła ofiara w wywiadzie dla La Sexta. Śpiewaczka zalila się, że podobnych sytuacji było znacznie więcej. Pewnego razu Placido Domingo miał ja pocalować w trakcie występu, gdy na moment zgasły światła. Artystka bała się złożyć zawiadomienie w sprawie Placido Domingo, ponieważ zdawała sobie sprawę, że nikt nie uwierzy w jej wersję wydarzeń. W środowisku muzycznym śpiewak uchodził za nietykalnego. Tenor póki co nie odniósł się ani jednym słowem do tych wstrząsających doniesień. Na przestrzeni ostatnich lat wiele kobiet zalilo się na zachowanie Placido Domingo. Śpiewaczki, tancerki, instrumentalistki, nauczycielki śpiewu i inne osoby pracujące wraz z nim twierdziły, Że za kulisami zachowywał się w skandaliczny sposób. Mimo to, żadna kobieta nie miała dotychczas odwagi, aby pozwać artystę. W związku ze skandalami, Placido Domingo doznał lekkiego załamania kariery. Musiałem zrezygnować z kierowania opera w Los Angeles. Porzucił także pracę w nowojorskiej Metropolitan Opera. Domingo to jeden ze słynnych tenorów, którzy w 1990 roku dali koncert w termach Caracalli w Rzymie. Z okazji zakończenia Mistrzostw Świata w piłce nożnej wraz z José Carrerasem i SP. Luciano Pavarottim zaprezentowali swoje niezwykle talenty wokalne.